Siema widzowie, ogłaszam, długo na to czekaliście. Część trzecia, kto zgadnie miejsce. Wow, że jeszcze nie zgadnęliście. Dam wam bardzo wielką podpowiedź. Rejestracja B N się zaczyna. To leży bardzo blisko granicy. Dokładnie sto... Nie, Boże, co ja mówię? pięćdziesiąt pięć kilometrów od granicy. Jeśli nie trochę więcej, chyba tam, no nie, nie wiem. Bardzo blisko Białegostoku. Zaczyna się na M i kończy się na I. M i to ma sześć liter. M, coś, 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 ki. I. Sorry, nie, pięć, pięć liter. M, coś, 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 I. I ma w sobie literkę N. My, coś, ni, coś, i. Czyli dwa literki musicie jeszcze zgadnąć. B M N to daje bardzo dużo podpowiedzi.